Czy 2024 rok był dobry dla branży giereczkowej? Optymista powie, że oczywiście, przecież wydano całą masę różnorodnych, przefantastycznych, wysokobudżetowych gier na każdą aktualną platformę. Konsolowe gry coraz częściej otrzymują dopracowane pecetowe porty, a niezależnie od tego, jaki gatunek się ceni, jest w co grać. Pesymista w milczeniu będzie kolekcjonował swoje łzy do pudełkowego wydania Concorda. A ja? Ja sprowadzę optymistę na ziemię, pesymiście podam chusteczki, dodając przy okazji od siebie, przynajmniej dostaliśmy Animal Well. Nie jestem bynajmniej jedną z tych osób, co na każde narzekactwo na choroby trawiące rynek AAA odpowiadają: przecież wystarczy grać w gry niezależne, to rozwiąże wszystkie nasze problemy. No bo przecież nie poprawi to sytuacji dziesiątek tysięcy regularnie zwalnianych deweloperów, nie mówiąc już o korekcie kursu najbardziej głośnych tytułów, które z uporem maniaka zderzają się ze ścianą, chcąc naśladować sukces Fortnite'a czy GTA Online. Czytaj, być nieprzerwanym strumieniem gotówki do skarbców CEO. Gry niezależne działają bardziej w skali mikro, pozwalają pojedynczemu odbiorcy przypomnieć sobie, że nadal kreatywność może być w cenie, oferując świeże, interaktywne doświadczenia. Tylko kto nam o nich powie? Nie zrobi tego pan korporacja, skupiając swoją uwagę na kolejnym wymuskanym remasterze. Tutaj przydatni okazują się youtuberzy. Nie ci zainteresowani kolejnym gorącym trendem w krzyczeniu do kamery, a tacy jak Jason, znany szerzej jako Video Game Dunkey. Jak już to znacie go zapewne z bitej dekady mniej lub bardziej bystrego heheszkowania z przywar gier wideo, choć jakiś czas temu zdecydował się wraz ze swoją żoną na założenie wydawnictwa Bigmode, którego pierwszym dzieckiem okazała się niepozorna produkcja pojedynczego autora Animal Well. Billy Basso stworzył bowiem grę logiczną na szkielecie Metroidvanii, która zachwycając krytyków, zyskała uwagę kogoś, kto normalnie od tego typu produkcji trzyma się z daleka. O mnie mowa, rzecz jasna. Na samą myśl o graniu w takie The Witness boli mnie głowa. Serio, mam przez kilkanaście godzin rozwiązywać zagadki, by dostać na koniec jedno wielkie nic?
I hope you're hungry for nothing.
Dzięki, Jonathan. A jednak coś mnie ruszyło, żeby dać Animal Well szansę. Zapewne ta sama iskra, która sprawiła, żeś, drogi widzu, kliknął w ten materiał, by dowiedzieć się, o co może tu chodzić. Pozwól więc, że postaram się streścić, by gotowa odpowiedź nie zasiedziała się przesadnie długo w poczekalni. Najłatwiej będzie mi chyba zacząć od protagonisty, który perfekcyjnie reprezentuje ducha całości produkcji. Jest bowiem czymś. Małym, uroczym, nieokreślonym i nienazwanym bytem. Ot mały zwierzaczek pozbawiony jasno określonych motywacji poza instynktem przetrwania w niegościnnym świecie. Ten zdaje się być faktycznym głównym bohaterem, miksując retropikselozę ze współczesną stylizacją w najlepszy możliwy sposób. Pomimo tego, że istnieje niezliczona ilość gier z podobną oprawą graficzną, to żadna nie wygląda jak Animal Well.
I żadna nie brzmi równie niepokojąco. To już samo w sobie niemałe osiągnięcie. Jeszcze ciekawiej się robi, gdy zaczniemy stopniowo rozkminiać mechanizmy rządzące się rozgrywką. Ta, jak już powiedziałem, ma w sobie dużo składników kojarzonych jednoznacznie z Metroidvaniami. Eksploracja mapy posegmentowanej na pomieszczenia, zablokowane przejścia, stopniowo odblokowywane umiejętności pozwalające na docieranie do wcześniej niedostępnych zakamarków. No, wszystko to, co kojarzycie, słysząc słowo Metroidvania. Brak jednak oczywistych wskazówek gdzie, co, jak, w jakiej kolejności, po co, dlaczego, komu, z czym, czemu, z kim, dla kogo.
Brakuje tylko pytania do wołacza.
To jest coś, co zazwyczaj totalnie zniechęca mnie do ciągłego walenia głową w ścianę. Wow, ciekawe co będzie za tą zagadką. Niesamowite, kolejny pokój z kolejną zagadką. Gra Basso jednak przez większość czasu unika pułapki wrzucania nas w jedyny słuszny schemat, oferując nielinearną możliwość rozwiązywania kolejnych problemów. Nie zapomina przy tym o systematycznym rozruszaniu naszych palców, które nie powinny się przecież nudzić, gdy nasza głowa pracuje. Zagadki stanowią więc nierzadko spore wyzwanie zręcznościowe, wymagając od nas koordynacji ręka-oko w określonym okienku czasowym. By nieco rozbudzić nasze zmysły, gra chętnie czerpie z konwencji horrorowej, dorzucając do pętli rozgrywki okazjonalne sekwencje ucieczek, gdy naszym praktycznie bezbronnym hipkiem musimy unikać niebezpiecznych bestii przemierzających interesujące nas lokacje. Naszą jedyną bronią jest spryt oraz trzymane w ekwipunku narzędzia, jedynie tymczasowo odwracające uwagę oponentów. Ewolucja nie zapewniła nam ostrych zębów i pazurów, będziemy musieli więc poradzić sobie bardziej ludzkimi metodami. Znaleźć możemy skrzętnie poukrywane rozmaite znajdźki, ale te nie nagradzają spostrzegawczości w jakiś sposób ułatwiając nam rozgrywkę, ot są nagrodą samą w sobie. Nie chcę wam zdradzić nawet, co w zasadzie musimy zrobić w Animal Well, by dotrzeć do napisów końcowych. Głównie dlatego, że narzuciłbym wam swoją własną interpretację wydarzeń. Czy chodzi o jakiś starożytny rytuał, może pozbycie się aktualnego zagrożenia nękającego wystraszone zwierzątka tu i teraz, wyeliminowanie ostatnich pozostałości zgniłej cywilizacji, która pozostawiła po sobie ciągle funkcjonujące mechanizmy z kołowrotkami, dźwigniami i źródłami zasilania. Nie dowiemy się tego z żadnej ekspozycji od milczących NPC-ów, nie przeczytamy żadnego tomiszcza, na jakiekolwiek słowo pisane będziemy musieli poczekać do super ukrytego zakończenia dla wybranych. Znaczy, ja się nie doczekałem. Po 7 godzinach z Animal Well udało mi się bowiem ukończyć główną część kampanii pozbawionej kontekstu, sensu, jakiejkolwiek spójnej narracji. Ot Billy Basso podaje ci rąsie, masz tu ładne pikselowe fajerwerki na koniec podróży, dzięki za wspólnie spędzony czas. Reszta czeka na najbardziej zapalonych entuzjastów zakochanych w wizji autora, której największą tajemnicą jest chyba to, że w swojej wymowie przypomina o takich pikselowych klasykach jak Mario Bros. Czy Celeste. Czy naprawdę gra się w Mario dla uratowania księżniczki, a w Celeste by przekonać się, jaki kamień leży na szczycie góry? Przecież tam nie będzie niczego więcej. Nigdy.
Ale może będzie. Nigdy nie masz pewności, dopóki nie sprawdzisz. Może Luigi jest w Mario 64 na DS-a. Dlatego cieszę się, że zagrałem w Animal Well. Nigdy nie sięgnąłbym po coś takiego, gdyby nie Dunkey. Pojedyncza gra indie nie wyleczy całej branży, ale stanowi dowód, że nadal warto interesować się tym medium. Tylko dlaczego wersję pudełkową musiał wydać Limited Run? Aaaa!